Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. W końcu coś potężnego trafiliśmy, bo naprawdę było z tym ciężko, dlatego dzisiaj zostawiajcie łapki w górę, żeby te trafy były jeszcze, jeszcze mocniejsze i żeby Rayo w końcu wzmocniło swoją ekipę. No to startujemy! Zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to jak widzicie, dołączyła do nas potężna maszyna. No i co w sobie posiada? Pewnie jesteście ciekawi, już Wam mówię. A posiada w sobie procesor 11 generacji Intel Core i5 11600K, 6 rdzeni, 12 wątków, zegar bazowy 3,9 GHz, turbo boost na wszystkich rdzeniach 4,6, a na pojedynczym 4,9 GHz. Też ma w sobie nową grafikę UHD 750. Jeżeli chodzi o resztę, to płyta główna Gigabyte Z590 Aorus Ultra, 32 GB RAMu, no i karta graficzna Nvidia GeForce RTX 3070 Ti. Całą specyfikację oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Oczywiście troszkę już pograliśmy i nie tylko, bo też już i montowaliśmy, i streamowaliśmy i naprawdę dało się odczuć różnicę, więc wchodzimy już na wyższy poziom dzięki tej maszynie. No i oczywiście mamy konkurs dla Was, gdzie do wygrania macie fotel gamingowy, klawiaturę plus mysz, słuchawki, a do tego 20 voucherów o wartości 200 zł do wykorzystania na stronie morele.net. Co trzeba zrobić, moi drodzy? Wystarczy wejść w pierwszy link w opisie tego filmiku, no i tam oczywiście znajdziecie moją specyfikację, no i ponadto konkurs dla Was jest nieco, nieco niżej. No i co trzeba zrobić? W tym konkursie, moi drodzy, podajecie w maksymalnie 300 znakach, w jaki sposób chcielibyście, aby Wasz ulubiony twórca miałby przetestować właśnie procesor Intel Core 11 generacji. Także, moi drodzy, wszystkie linki znajdują się w opisie. Życzę Wam powodzenia, a my przechodzimy do dalszej części odcinka. Może to jest ten dzień. Dobra, The Final Four. Kończymy SBC, słuchajcie, hybryd narodowych. No i ładny zestaw paczek przed nami, bo dostajemy pakę za 55 tysięcy, pakę za 50 tysięcy, paczkę za 45 tysięcy, więc coś z tego, no musi coś oddać. Dobra. Tutaj mamy jeszcze jakieś januszowe paczki, to od tych zaczniemy. To znaczy też to są za te hybrydy. I zaczynamy od srebrnej karty, więc paczka z cyklu bez historii. Okej, jakieś złote, ale no, ta rzadka była srebrną. Dobra, kolejna paczka, kolejna próba. I tym razem przed nami Folk. Okej. Fuu, i teraz tak, to jest za 55, to jest za 50, to za 45. Dobra, to już wszystko wiemy. No i teraz lecimy. Od najsłabszej do najlepszej zaczynamy Conmebolem, czyli bez historii.
CONMEBOL bez historii. Przechodzimy. Pierwszy raz będę takie paczuszki w tej FIFA otwierał, więc jest ekscytacja. Paczka za 45 tysięcy. Jest walkout od razu. Czy to jest Bruno? To jest Bruno Fernandes! To jest Bruno Fernandes na Rayo. O mamale. <laughs> Oh yeah! O, kurde! O, <laughs> o mamale! To jest karta z cyklu top. No dobra, zobaczmy, co jeszcze oprócz tego Bruno Fernandesza w paczce jeszcze jest Henderson, Gonzalo. A to jest mało istotne, bo jest Bruno Fernandes, który kosztuje w tym momencie 200 tysięcy, ale nie oszukujmy się, ta karta będzie warta jeszcze więcej z uwagi na dopasowanie Cristiano Ronaldo, Pogby i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że do 300 tysięcy może nawet dobić, ale kto wie, kto wie. Karta top. I lecimy od razu do paczki za 50 tysięcy. A może walkout za walkoutem? Jest kolejny walkout, kto to jest? Fabinho. Ajajajaj, dobra, dobra, dobra. Jest kolejny walkout. Fabinho. Obowiązkowy cień na SPD? Myślę, że jak najbardziej będzie ok. Czy coś oprócz Fabinho? Jeszcze jest Rudiger. Z ciekawych kart. Rodrigo w duplikacie. Marcelo. Co oni z nim zrobili? Biedny Marcelo. Staje się bezużyteczny już niestety. Okej. A mi się nie otwiera ta paczka. Otwiera to, dobra. No i dobra, nie chcę, chcemy walkout. 3 walkouty z rzędu, dawać. No nie, tutaj będą ekran. Dobra, ale nie będę narzekał. Nie będę narzekał, bo naprawdę było pozytywnie. Tutaj Ziyech. Ziyech w trakcie meczu jak na SP, SPO to spoko. Tak to jego pozycja nie ma sensu. Jest też João Felix. Okej. Jest też Alex Telles. Warty niewiele. Okej. Bakayoko też. Może coś w duplikacie ciekawego. Zmiany pozycji, Cam, CF. No nie, nic tutaj ciekawego już nie ma. No dobra, dobra, dobra. No i proszę Państwa, 5 paczek. 5 paczek przed nami za te SBC. No to było najtrudniejsze SBC, jakie robiłem. Tym bardziej, że nic nie ma na Futbinach. Zaczynamy od Niemca Gosensa. No to była najgorsza paczka. To była najgorsza paczka, więc spokojnie. Pełen spokój. Coś oprócz niego może coś ciekawego? Nie, nie, nie. No dobra, no dobrze. No to lecimy dalej. I teraz tak, to jest za 45, 55, 35, 50, to za 35 teraz. No i mamy kolejne ekrany. Dania CB. To nie jest nic specjalnego. Kier.
Okej, no dobra. Ale jest Ndombele, jest ikona, więc mamy ikonę Greenwooda, Simona. Ej, dobra, w sumie takie karty, co mogą być coś warte. No dobra, Ndombele nie do końca. Ikona. Okej, ikona też nie jednak. A Greenwood? Okej, Greenwood coś tam jest warty. Greenwood coś tam warty jest. Dobra, dobra. No dobrze, niech będzie. Jeszcze mamy cień, to też jest dobra wiadomość. Też jest dobra wiadomość, okej. I tutaj w duplikacie nic specjalnego. No dobrze, no to teraz paczka, moi drodzy, za 45 tysięcy. To jest gwarancja overalla 80+, więc tak średnio, ale no ciężko ten walkout widzę. Jest Zapata, 83. Okej. João Felix w duplikacie, ale João Felix w tej FIFA jakoś wiele warty nie jest. No i teraz paka za 50 tysięcy. Jak ma być walkout, to musi być tu. Nie ma, nie ma, nie ma walkoutu. Artur? 3 razy 8, 3 na razie. Ale może coś w środku? Nic. W środku nic. Nie. No i teraz ostatnia paczka. Za 55 tysięcy. I uwaga. Najlepsza paczka za to SBC. Nie ma walkoutu. Ale jest Kai Havertz. Okej. Kai Havertz, no tani nie powinien być. Kai Havertz tani nie powinien być. Zaraz zobaczymy jego wartość. Zobaczymy, co jeszcze w tej paczce mamy. Renan Lodi jeszcze z ciekawości. Okej. Kilkanaście tysięcy. Havertz, Renan Lodi. Kilka tysięcy. Pytanie, czy coś jeszcze w duplikacie dostaniemy? Nie dostaniemy. No, czyli tutaj, no powiem szczerze, tutaj się średnio opłacało, ale za tamte wyzwania, jak widzieliście, oddało. Jest! Jest, jest, jest Davis! Tak jest! Matko jedyna, to jest karta warta z cyklu 100 tysięcy. 100 tysięcy gdzieś. Pięknie. No o to chodzi, że Davis nie ma ekranów skandalem. No dobra, zobaczmy, ile ten Davis kosztuje. Bardzo ładnie. No i stówka, koło stówki, koło stówki. To nie jest turecki sprzedawca. Jest walkout. Kto to jest? Haaland! O, ho, ho!
O mamale! Okej. Zaczynamy się rozkręcać. Haaland w koszulce Manchester United to nawet pasuje. Haaland, Ronaldo atak w przyszłym sezonie. Może, może. Okej, no i zobaczmy. Haaland warty 200 koła. Pięknie, pięknie. Nice, nice, nice. Dwie paczki za 100 tysięcy. Za wyzwanie. 500 bramek finezją, 500 asyst. No i zobaczmy, musi być walkout, jest walkout! Kto to jest? Immobile, Ciro Immobile. To jest karta warta grosze, absolutnie grosze, poniżej 10 tysięcy. Ale w środku może być boom. Jakiś Davis, Mendy, to wszystko będzie dobre. Jest Jadon Sancho, a więc dwa walkouty w jednej paczce. Jest też Malen. Okej. I tutaj już nic więcej lepszego nie ma. Nie ma. Jeszcze jedna paczka. Jeszcze jedna paczka za 100 tysięcy. I nie ma walkout. Jest walkout, uff. Argentyna. Paulo Dybala. Ulala, no Dybala absolutnie top. Paulo Dybala top. Pytanie, czy coś oprócz Paulo Dybali jeszcze zobaczymy w środku. I oprócz Dybali jeszcze Kun Aguero. Jest walkoucik. Jest też Mertens. Dybala widzę w okolicach 30k. Okej, ale jest dobrze. I pytanie, czy w duplikatach będzie boom? Ale tego boom. Jeszcze Anthony Martial też spoko. Okej. Okej, moi drodzy, i na zakończenie nasz składzik. W tym momencie tak się prezentuje. Zbieramy na jakąś wielką gwiazdę, ale do tego jeszcze daleka droga, no i plus ławka rezerwowych. Także na razie tak to wygląda. Bruno Fernandes, 29 spotkań, 8 bramek, 14 asyst. Już swoje Bruno naprawdę tutaj dołożył dla naszego klubu. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ja się z Wami żegnam, dziękując serdecznie za odcinek. Zostawiajcie łapki w górę, no a my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, miłego dnia, no i na razie.